Pochodzi z Kętrzyna, reprezentuje tutejsze Stowarzyszenie Mazuria. Walczy w rycerskiej reprezentacji Warmii Mazur e, i Foras i debiutuje w profesjonalnych walkach rycerskich Grzegorz Zwierzchowski przed wami! Kolejny debiutant, wielkie brawa i wielka nadzieja na zwycięstwo. A drodzy Państwo, jego oponentem będzie ważący sto pięć kilogramów, wzrost sto dziewięćdziesiąt cztery centymetry, wiek dwadzieścia dziewięć lat. Jeden z najbardziej dynamicznych, z najbardziej agresywnych zawodników walczących w tych kategoriach wagowych. Zawsze pewny siebie, reprezentujący, pochodzi z Gdańska, reprezentujący Trójmiejską Fabrykę Świń, wielokrotny uczestnik rycerskich mistrzostw świata, złoty medalista mistrzostw świata w sportach walk rycerskich z Malborka dwa tysiące piętnaście w formule pięć na pięć, szesnaście na szesnaście. Jest nim Mateusz Lis! No, drodzy Państwo, tutaj już naprawdę mimo zbroi, mimo tych wszystkich ochraniaczy może paść knockout. To są potężne uderzenia e, rantem tarczy, potężne kopnięcia, a my czekamy na rozstrzygnięcie, ale żeby dowiedzieć się, który jest dzisiaj w lepszej formie, potrzebne są trzy rundy po dwie minuty. Drodzy Państwo, jeszcze ostatnie poprawki sprzętowe. Zapraszam zawodników na środek. Przypominam, drodzy Państwo, tutaj na środku teraz Mateusz Lis, a jego przeciwnikiem Grzegorz Zwierzchowski. Już stoi naprzeciw swojego oponenta. Czy jesteście gotowi? Oklaski! Mocne ciosy, mocne uderzenia. Walka! Proszę bardzo, teraz pierwsze uderzenie, bardzo niebezpieczne.
Mateusza e, jest leworęczny, więc uderzenie prawą ręką e, na gardło przeciwnika ramię tarczy. Tutaj lekko zachwiał, zachwiał się Grzegorz. E, no na razie tutaj są wymiany, na razie badanie, co można, czego nie można. Teraz e, obejście, takie wejście z góry nad tarczą jednego dla, e, tutaj Mateusz, teraz była kontra przez Grzegorza. No i zobaczymy, na razie tutaj wszystko techniczne, ładne uderzenia, ale nie zawsze trafiające do celu. No teraz proszę bardzo, jedno, ależ mocne uderzenie i obalenie!
Pierwszy knockdown!
Wielkie brawa!
dziesięć sekund na
Mówiłem, mówiłem, drodzy Państwo, że będzie niebezpiecznie. Potężna bomba z prawej ręki, e, ręka Lisa, już wiele razy widzieliśmy, e, jest mocno, tutaj trzeba się pilnować.
Prawa ręka Lisa.
E, Grzegorz nie może opuszczać tarczy, bo będzie narażony, a jak tu nie opuszczać, kiedy ciosy wędrują na e, goleń, na udo. Teraz taka chwila, proszę zobaczyć, dwa uderzenia. No i teraz Mateusz próbuje obalić, e, wpadają w szranki, e, mocne zwarcie. Teraz próba uderzenie z kolana, próba rzutu, wielkie brawa, drodzy Państwo! E, różne techniki, różne sporty walki, e, to wszystko w połączeniu profesjonalnych, jak, ależ potężne uderzenie, przez chwilę zamroczony e, tutaj wydawało nam się Grzegorz, ale stoi, brawa dla Grześka!
Stop! Koniec pierwszej rundy!
Brawo. Stop! Zobaczcie, tak szybko minęło.
Potężne ciosy, knockdown!
Tak szybko minęło, drodzy Państwo, wielkie brawa dla nich. To